Może w to nie uwierzycie, ale tutaj na Ziemi istnieją miejsca, gdzie małżeństwo wygląda inaczej niż wszystko, co kiedykolwiek znaliście. Są miejsca, gdzie mężczyźni legalnie mogą mieć wiele żon. Są miejsca, gdzie kobiety są tak liczne, że mężczyźni stają się zasobem deficytowym. Istnieją też społeczności, które uważają dzielenie się partnerem za coś zupełnie normalnego. Co doprowadziło do tych paradoksów i dlaczego istnieją one do dziś? Zacznijmy od najbardziej szokującego.
Czukotka i Alaska.
Gdzie mężczyźni pożyczają swoje żony na noc. W niektórych społecznościach eskimoskich na Czukotce, Rosja i Alasce, USA, istniał niegdyś zwyczaj, który większości współczesnego świata przyprawiłby o dreszcze. Tutaj nie uważano za zdradę, gdy mężczyzna pozwalał swojej żonie przyjmować męskich gości na noc, lecz za akt gościnności. Za zgodą męża kobieta była odpowiedzialna za zaspokojenie wszystkich potrzeb gościa podczas jego pobytu. Zwyczaj ten nie narodził się z pożądania, lecz z wielowiekowej presji przetrwania. Temperatury zimą często spadały poniżej minus 30, czasem nawet minus 40 stopni. Jedzenie było rzadkością. Urodzone dzieci były słabe, a śmiertelność bardzo wysoka. Małżeństwo przestało być zatem prywatną relacją, a stało się społecznym mechanizmem utrzymania spójności społeczności i zwiększenia szans na przetrwanie. W tym kontekście pojęcie wierności zostało odłożone na bok, ustępując miejsca zimnej logice przetrwania. Jak daleko jednak może posunąć się człowiek, gdy przetrwanie zmusza go do przekraczania znanych granic moralnych?
Druga. Estonia. Kraj, w którym mężczyźni są rzadkością.
W Estonii od dziesięcioleci istnieje cichy, ale uporczywy paradoks. Jest to jeden z europejskich krajów, w których liczba kobiet znacznie przewyższa liczbę mężczyzn. Nie z powodu wskaźnika urodzeń, lecz dlatego, że mężczyźni kolejno odchodzą lub umierają. Skutki II wojny światowej są nadal odczuwalne, gdy liczni mężczyźni zostali wysłani na front i nigdy nie wrócili. Następnie nastąpiła fala pogarszania się zdrowia publicznego, ze wskaźnikiem uzależnienia od alkoholu i tytoniu u mężczyzn wielokrotnie wyższym niż u kobiet. Średnio estońscy mężczyźni spożywają prawie 2 razy więcej alkoholu niż kobiety i mają jeden z najwyższych wskaźników samobójstw w Europie, przy czym mężczyźni stanowią ich przeważającą większość. Każdego roku dziesiątki tysięcy ludzi opuszczają kraj w poszukiwaniu możliwości ekonomicznych, a większość z nich to mężczyźni. Rezultatem są miasta, a nawet wyspy, gdzie kobiety stanowią absolutną większość. Są piękne, młode, ale samotne. Gdy równowaga płci jest tak zaburzona, czy miłość staje się szansą czy obciążeniem?
Yunnan, Chiny. Gdzie mężczyźni mogą chwytać kobiety za piersi na otwartej ulicy.
W prowincji Yunnan w Chinach istnieje tradycyjne święto, w które osoby z zewnątrz z trudem mogą uwierzyć. Co roku, w wybrane dni siódmego miesiąca kalendarza księżycowego, społeczność etniczna Yi organizuje rytuał, podczas którego mężczyźni mogą chwytać kobiety za piersi na otwartej ulicy. Nie jest to dowolna niegrzeczność, lecz starożytny zwyczaj kulturowy z jasno określonymi zasadami. Przez całe święto muszą uczestniczyć zarówno mężczyźni, jak i kobiety, a od kobiet oczekuje się radosnego przyjęcia tego aktu, ponieważ wierzą, że przynosi on szczęście i błogosławieństwo. Młodzi single gromadzą się w dużych liczbach i widzą w tym okazję do znalezienia partnera. Jeśli dwie osoby poczują do siebie pociąg, wspólnie opuszczają tłum i udają się do sosnowego lasu na górze, aby porozmawiać prywatnie. Co jest szokujące dla świata zewnętrznego, w tej społeczności jest uważane za normalne. Gdy granice ciała mogą być przekraczane przez społeczeństwo, gdzie leży różnica między tradycją a tabu?
4. Łotwa. Gdzie kobiet jest w obfitości. Na Łotwie nierównowaga płci to już nie tylko statystyka, lecz społeczna rzeczywistość, która trwa od pokoleń. Po wyzwoleniu spod kontroli radzieckiej kraj mocno cierpiał z powodu konsekwencji historii wojennej, gdzie liczni mężczyźni zostali wysłani na front i nigdy nie wrócili. Do dziś wskaźnik śmiertelności wśród mężczyzn jest alarmująco wysoki, co w dużej mierze wynika z presji ekonomicznej, depresji i nadużywania alkoholu. Łotewskie kobiety nie tylko żyją dłużej, ale są też lepiej wykształcone i znacznie przeważają liczebnie, przewyższając mężczyzn o prawie 20%. Na ulicach nie trudno spotkać młode, wysokie, piękne kobiety, które długo żyją w samotności. Poszukiwanie partnera staje się cichą konkurencją, co zmusza wiele kobiet do szukania możliwości małżeństwa z obcokrajowcami. Pojawiły się nawet kontrowersyjne propozycje, aby pozwolić mężczyźnie na małżeństwo z wieloma kobietami w celu przywrócenia równowagi społecznej. Jeśli mężczyzn nie wystarcza dla wszystkich, jak długo przetrwają normy małżeńskie?
Piąta. Japonia. Gdzie miłość się wycofuje. Japonia jest jednym z krajów, w których kobiet jest więcej niż mężczyzn. Jednak godne uwagi jest to, jak to społeczeństwo stopniowo odchodzi od małżeństwa. Powierzchownie japońskie kobiety są często postrzegane jako dyskretne, łagodne i zdyscyplinowane, ale za tym kryje się pokolenie, które coraz bardziej oddala się od tradycyjnych związków. Wskaźnik urodzeń ciągle spada, ponieważ coraz mniej ludzi chce się żenić lub mieć dzieci. Wiele młodych kobiet preferuje niezależność, pracę i niezobowiązujące relacje, zamiast poświęcać się długoterminowym zobowiązaniom rodzinnym. W tym kontekście mężczyźni coraz bardziej się wycofują, podczas gdy kobiety, choć liczne, są samotne.
Coraz częściej powstają tematyczne przestrzenie rozrywkowe, gdzie ludzie szukają tymczasowych, pozbawionych oceny połączeń. Jeśli obowiązki są odczuwane jako ciężar, a zobowiązania stają się czymś do uniknięcia, czy miłość w Japonii ewoluuje, czy stopniowo zanika?
Szósta.
Węgry, gdzie kobieca uroda przytłacza mężczyzn. Węgry to kraj europejski, w którym równowaga płci od dziesięcioleci jest wyraźnie przesunięta na korzyść kobiet. Głęboka przyczyna leży w II wojnie światowej, kiedy duża część mężczyzn została wysłana na front i nigdy nie wróciła, pozostawiając lukę, która trwa do dziś. Tymczasem węgierskie kobiety coraz bardziej dominują, zarówno liczebnie, jak i w obecności społecznej. Są znane z wyraźnej wschodnioeuropejskiej urody, wielokrotnie wygrywały międzynarodowe konkursy piękności i zawsze są uważane za atrakcyjny symbol regionu. W stolicy Budapeszcie słynne termy stają się miejscem wymiany, gdzie mieszkańcy i turyści wspólnie odpoczywają, rozmawiają i nawiązują kontakty. Węgierskie kobiety są często opisywane jako serdeczne, emocjonalne i gotowe wprowadzić nowe impulsy do związków. Ale jeśli kobiet jest coraz więcej, a mężczyzn coraz mniej, czy ten romantyzm jest zaletą, czy niewidzialną presją w życiu miłosnym?
Siódma. Dongguan, Chiny. Gdzie mężczyźni są wyśmiewani, jeśli mają tylko jedną dziewczynę. W Dongguan, w prowincji Guangdong w Chinach, istnieje społeczna rzeczywistość, która szokuje wielu obcokrajowców. Tutaj posiadanie tylko jednej dziewczyny jest czasem uważane za wstydliwe dla mężczyzny. Powodem jest poważna nierównowaga płci, gdzie liczba kobiet znacznie przewyższa liczbę mężczyzn. Szacuje się, że na 100 kobiet przypada tylko około 89 mężczyzn. W tym kontekście jest to normalne, że mężczyźni utrzymują wiele relacji jednocześnie i, co zaskakujące, jest to często akceptowane przez kobiety jako normalna część życia. Wiele kobiet nawet pracuje i finansowo wspiera swoich partnerów, ponieważ niemało mężczyzn ma niskie dochody. Dongguan jest również znane z życia nocnego i kwitnącej branży dla dorosłych, która co roku przynosi dziesiątki miliardów juanów i stanowi znaczną część lokalnej gospodarki. Jeśli społeczeństwo uważa wielokrotne związki za normę, jak daleko przesunięte zostaną granice miłości?
Ma Brazylia, gdzie miłość jest ognista, a granice luźne. Brazylia od dawna jest uważana za raj w oczach wielu mężczyzn, nie tylko ze względu na większą liczbę kobiet, ale także z powodu otwartego i śmiałego sposobu, w jaki społeczeństwo postrzega związki.
Z wieloetniczną populacją i silnym połączeniem kultur, część brazylijskiego społeczeństwa postrzega formy rozrywki dla dorosłych jako normalną część życia i pracy. Kraj ten jest również kolebką wielu światowej sławy supermodelek, które przyczyniają się do kształtowania wizerunku brazylijskich kobiet jako gorących, zdrowych i pełnych energii. Tamtejsze kobiety są podziwiane za ich jędrne ciała, opaloną skórę i pewną siebie ekspresję. Są przyjazne, dostępne i okazują swoją bliskość poprzez bardzo naturalne objęcia i pocałunki. W miłości są gotowe iść dalej, nie powodując dramatów, jeśli związek przestaje pasować. Średnio Brazylijka przechodzi przez kilka poważnych związków w swoim życiu i nie jest to uważane za wstydliwe. Jeśli uczucia są stawiane ponad zobowiązania, czy miłość potrzebuje jeszcze ram? Od surowych regionów lodowców po nowoczesne narody, historie, które właśnie usłyszeliście, pokazują, że małżeństwo i miłość muszą się dostosować, aby przetrwać, gdy historia, wojna i społeczeństwo zmieniają równowagę płci. Gdzie leży granica między kulturą, przetrwaniem a moralnością? Jeśli te fakty skłaniają Was do refleksji, polubcie, zasubskrybujcie kanał i zostawcie swój komentarz. Następne szokujące historie już czekają na Wasze odkrycie.